Cześć, tu Piotr Gonet, Akademia Łuku. W tym odcinku zajmiemy się przygotowaniem strzału, to znaczy jak przygotować taki strzał, zanim naciągniemy cięciwę, czyli spróbuję Wam opisać proces, który prowadzi do tego momentu, w którym jesteście tuż przed naciągnięciem łuku. Zatem po kolei. Całą sekwencję strzału zacznijmy sobie zawsze od stóp, to znaczy od wybrania dobrego miejsca, w którym stoimy. W poprzednim odcinku, w jednym z poprzednich odcinków pokazywałem Wam, jak przybrać postawę łuczniczą i tak samo starajcie się to zrobić. Najpierw szukamy sobie miejsca do stania, stajemy na szerokości ramion oczywiście i układamy sobie całą sylwetkę. Jakbyście wrócili do tych odcinków, w których o tym tłumaczę, to już nie będę teraz tego tłumaczył w, w tym odcinku. Będziecie sobie mogli o tym pooglądać, ale przyjmijcie najpierw całą postawę łuczniczą. Skoro już mamy przybraną postawę łuczniczą, to kolejnym problemem dla nas jest to, jak wysoko mamy trafić, prawda? I to warto zrobić, jakby przygotować to, zanim zaczniecie w ogóle jakikolwiek ruch. Czyli próbujemy sobie za pomocą bioder tak, przyjąć odpowiednią wysokość trafienia. Czyli zanim w ogóle naciągniecie łuk, przyjmijcie sobie tą postawę. Ja to robię w taki prosty sposób, bo ponieważ moja wyobraźnia jest dość geometryczna, ale wy możecie mieć inną wyobraźnię, to zachęcam was, żebyście znaleźli własny sposób. Ja sobie zawsze próbuję wyobrazić, jaka prosta linia przebiega przez moje ramiona, żeby trafić w ten cel. To znaczy, jeśli cel jest na dole, no to będę starał się od razu ramionami przyjąć postawę taką, żeby strzelić do dołu. Jeszcze, jeżeli strzelam bardzo daleko, no to będę musiał się ustawić od razu bokiem i wyżej. Bardzo fajną rzeczą, którą najpierw możecie też przygotować, jest ułożenie palców na cięciwie. To znaczy, chcecie optycznie sprawdzić, czy wasze ustawienie palców jest w porządku, czy macie przerwę między palcem wskazującym a strzałą odpowiednią, żeby nie robić, nie ściskać strzały, tak zwanego pinchingu nie robić. Więc jeśli już mam jakąś postawę przyjętą do wysokości trafienia, to kolejnym ruchem jest podniesienie łuku i ustawienie geometrii strzału. Następnie opuszczamy ramiona. To jest bardzo ważne, to znaczy najczęściej podnosząc ręce do góry, podnosimy ramiona i zobaczcie, ja mogę wciąż opuścić ramiona później. Zaczynam z, podniesionymi, z opuszczonymi ramionami, a sam akt podniesienia łuku do góry zwykle jest połączony z ramionami, czyli nawet jak podniesiecie łuk, to starajcie się później świadomie te ramiona obniżyć, tak żeby obręcz barkowa przyjęła linię prostą i żeby nie przenosić energii na karki, nie, nie spinać karku. Będziecie to charakterystycznie czuć, że nie macie spiętego karku. Następnie, jeśli już mamy wymyśloną wysokość, fajniej jest się powiesić, żeby to sprawdzić lekko na łuku. To znaczy, zobaczcie, co ja robię. Ja tak naprawdę za pomocą jakby grawitacji Wieszam się na łuku i sprawiam, że minimalnie zaczynam go naciągać, tak pięć do dziesięciu centymetrów naciągnięcia cięciwy. To pozwala bardzo dobrze poczuć, czy nie mamy jednego ramienia wyżej, czy ten układ jest prawidłowy, czy jest fajny, tak? Jesteśmy ustawieni, mamy ustawioną głowę do celu, ustawiamy sobie już yy, głowę w odpowiedniej pozycji, o tym też był osobny odcinek Akademii Łuku i jesteśmy gotowi do naciągnięcia. Więc zobaczcie, przygotowałem stopy, biodra, brzuch, kręgosłup, przechylenie ciała. Jestem już wycelowany. Jeśli widzicie, że po takim leciutkim naciągnięciu jesteście mimo wszystko góra-dół źle ustawieni, to ustawcie się to tylko biodrem, to znaczy tylko za pomocą biodra zmieńcie wysokość, poprawcie wysokość. I to dopiero sprawia, że jesteście gotowi do naciągnięcia czysto łuku. Wielu łuczników, którzy jeździ na zawody, szczególnie myśliwskie, ma takie zadanie, żeby trafić za pierwszym razem. No, czy w ogóle dla mnie idea łucznictwa polega na tym, że trafiamy pierwszą strzałą, a nie którąś z rzędu. W związku z tym takie przygotowanie strzału bardzo wa- wa- zwiększa wasze szanse na to, że będzie to dobrze zrobione. I ta pierwsza strzała trafi w cel, to znaczy nie strzelicie zbyt wysoko lub zbyt nisko. Najczęstszym błędem takim to jest oczywiście celowanie za pomocą jednej ręki. Nie chcecie tego robić, chcecie to robić zawsze za pomocą całej postawy. I jeśli ten już y, macie przygotowany porządnie taki strzał, tak, no to możecie dopiero ten łuk naciągnąć, tak? I to jest taka sekwencja wstępna, to znaczy to jest takie przygotowanie strzału. Ja lubię sobie tak to wyobrażać, że dziewięćdziesiąt procent strzału jest przygotowane przed naciągnięciem łuku, a naciągnięcie łuku i strzał jest już taką formalnością, to znaczy mamy tylko się skupić, żeby czysto wejść w formę, w postawę i wykonać prawidłowy spust. To tyle w dzisiejszym odcinku Akademii Łuku. Mam nadzieję, że pomogłem Wam jakby koncepcyjnie podejść do samego procesu strzelania, to znaczy wejść w takie ułożenie ciała, które ułatwi Wam trafienie i nie zepsuje tego strzału, szczególnie jeśli chodzi o wysokość trafień. Także dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.